Pozdrawiam Kajusia um, zero sześć zero siedem i pozdrawiam Natalia jeden dwa Kasa siedem i pozdrawiam Wiosna Me coś tam, hej, dasz prezent, proszę. Pozdrawiam Mycha jeden dwa coś tam. Ym, nie nagrywam. Okej, ja muszę coś tam powiedzieć, żebym, że ja się nie będę odzywać. Um, Okej. Dzisiaj bym chciała Wam pokazać ileś tam trików i e, otwieranie prezentów. Ja nie mam zbyt prezentów, tylko jedna osoba mi dała prezenty. Jedna osoba dała mi prezenty i przepraszam, ja mam tylko tyle prezentów, to wszystko. E, to nie jest z mojego konta, ja nie mam takiego konta. Ym, ja nie wiem, kto to w ogóle jest. Paulinka, zrobiłam to dla ciebie. E, nie wiem, kto to jest, ale okej. Okay. Ja, ja to otworzyłam, co ja dostałam stamtąd. A, dostałam takie coś, bawietki czy coś tam. Historyczne. Okej, okay, dostaliśmy to. Co to jest? Jaki fajny zegarek. Okej, dziękuję. Wipile jeden jeden. Dziękuję. Mama, mama lubi takie na moim koncie. Okej. Okay. Dziękuję za to coś. Yy, yy, mamy to coś. Dziękuję za to coś. Dziękuję za to coś też. I dziękuję za to, to coś też. Ok, pierwszy trik to ja bym chciała Wam pokazać zakupy. Klinika piękna. I jak na przykład naciśniemy moim naciśniemy te oczy, nie? I zmienimy wszystko na czarny. Czarny, czarny. Czarny, okej. Wszystko na czarny, to mamy unikatowe oczy, proszę. Mhm. I na przykład jak robimy film jakiś, nie? I na przykład Pixie Star. Ona ma taką animkę, której ja nie mam i ja bardzo chcę tą animkę w moim filmie. To co ja robię? To ja robię, żeby Pixie Star robiła tą animkę, którą ja nie mam, której ja nie mam. I tak przeciągam z ciebie do tej animki i naciskam tam i proszę, ja to robię, nie? Jakie proste i przydatne. Nie, nie zapisuję. Okej. Okay. Um, je, jeszcze jeden trik, to ja bym chciała, jeszcze parę trików mam. Jak będziemy w jakimś pokoju, nie? To przeciągamy Hania Uk. Na przykład e, klikamy tutaj i tam. Tam przeciągamy i klikamy. Um,